Witajcie moi widzowie. Dzisiaj Wam pokażę założycielkę takiego, takiej sztuki jak chodzenia na szczudłach. Gdzie kobieta pochodzi z Bremen, ma na imię Janina i ona właśnie wymyśliła ten rodzaj sztuki. Po niemiecku nazywa się to Stelzen Art. Stelzen sind, są szczudła. I zobaczcie, oni sami robią te kostiumy, sami szyją. Ona ma pracownię w Bremen, w takiej dzielnicy, w takiej dzielnicy, wiecie, dla artystów. To jest dzielnica, gdzie jak jesteście tam, to z powodzeniem możecie stwierdzić, że jesteście w Paryżu. To jest dzielnica w ogóle, te kamieniczki, te ulice, kafejki, restauracje. No Paryż, dosłownie klimat Paryża. I opowiem Wam jeszcze o niej za chwilę, dokładnie co ona, dokładnie czym ona się zajmuje, jak oni to robią. Zobaczcie, tego typu rzeczy robią. Tańczą, chodzą, tańczą na szczudłach. Jest, ja lubię, ja lubię ludzi z pasją, uwielbiam ludzi z pasją.
Also ein Bremen ist nicht. Ich glaube, das zeige ich euch jetzt einfach gleich mal. Kommt mal mit.
Zobaczcie, ile ona musi mieć energii. Niesamowite. <laughs> To jest Bremen, kochani. To jest piękny, nasz piękny Bremen. I już Wam teraz opowiem, dam Wam na mój ogród, a Wam opowiem, co mówi Janina, założycielka Stelzen Art, czyli chodzenia na szczudłach. I widzieliście te dekoracje piękne, jakie mają. A chodźcie, zabiorę Was trochę, po, pochodzimy sobie po moim ogrodzie. I ona mówi tak. Wenn ich es unterbrechen würde, dann würde ich sagen, mein Bremen ist weltoffen, ist sehr echt. Czyli Bremen jest ym, otwarty na świat, jest prawdziwy. Die Gründerin, Gründerin jest założycielka von Stelzen Art und y, Stelzen Art stellt euch das heute mal ein bisschen vor, was wir machen. A ona tak mówi po prostu. Ona mówi, że ona, ona nam pokaże, co oni w ogóle mówią. To ja już Wam pokazywałam, co oni robią. Die Werkstatt von Stelzen Art ist mitten im Oster, Tor. Osta, Ostertor to jest dzielnica w Bremen. Unser Heimat. Es ist die Brutstätte, diese Atmosphäre, es hat einfach diese Offenheit. Also wir haben einfach hier Lust zu kreieren. Wir machen alle Kostüme selber, czyli szyją sami kostiumy. Und die Werk, in, die, in der Werkstatt, wir nähen die Sachen, szyją rzeczy, wir machen das Licht, czyli oni muszą też, bo na zewnątrz występują, więc światło, die Technik, die Konstruktion. Das haben wir uns nach und nach erarbeitet. No, także to jest właśnie świat Janiny, słuchajcie. A tutaj są moje jeszcze rzeczy, bo ja cały czas mam na to, jeszcze mam ochotę popływać sobie na moim supie. Janina mówi tak: ein ganz typischer Ablauf ist, wir fahren irgendwo hin, wir bereiten uns vor, wir schminken uns, wir bereiten die Kostüme vor, wir checken die Lage, auch das Wetter, das gehört natürlich auch immer dazu. Wir nutzen, gdzie oni występują w Bremen? W Bürgerpark. Bürgerpark jest przepięknym miejscem w centrum, w centrum Bremen, gdzie jest, wiecie, no taki park, zielone, jak gdyby zielone miejsce Bremen i na środku stoi wiatrak taki typu holenderskiego i tam są kafejki, tam jest takie miejsce spotkań, wiecie, znajomych, jak my gdzieś, ja często jestem w Bremen i chcę się z, ze znajomymi spotkać, no to tam się umawiam, bo tam jest atmosfera. Przepięknie, to się nazywa Bürgerpark w centrum Bremen. I, on, i ona mówi, gehen wir auf Stelzen und begeistern das Publikum, czyli idą na tych szczudłach i, i pokazują to publi- dla publiczności. Wir arbeiten gerade an einem Festival für China und Indien, die heimliche Bremer Kulturbotschafter. Tor zur Welt und unsere Kunst ist der Schlüssel dazu. Czyli ona na końcu mówi, że Bremen jest jak gdyby takim, taką bramą na, na świat, a sztuka, jaką oni robią, jest dla niej kluczem otwierającym tą bramę. Czyż nie pięknie powiedziane? Uwielbiam ludzi z pasją. Uwielbiam ludzi z pasją, a Bremen jest pełna takich ludzi z pasją i Osterholz to jest właśnie dzielnica, gdzie niedaleko centrum, wszystko jest właściwie takie fajne, niedaleko centrum, chociaż nie. No trzeba tam pokonać pewne kilometry, żeby fajne rzeczy zobaczyć, ale Bremen ma świetnie skomunikowaną tą sieć tramwajów i autobusów. Metra nie ma Bremen, Ale naprawdę nie ma żadnego problemu dostać się z jednej części Bremen na drugą, a to Bremen jest duży, jest duży. To jest taki Poznań, powiedziałabym, czy Gdańsk? Coś takiego jest Bremen. Z tym, że Bremen jest ba-, dużo bardziej skomu-, y, skomunikowany, jest łatwiejszy dostęp gdziekolwiek niż na przykład w Gdańsku, prawda? E, no tak. Także jak Wam się podoba mój filmik dzisiejszy, pokażę jeszcze oczywiście Wam mój wrzos. Lawenda już przekwita. Już przekwita. Będę musiała z tą lawendą, tą lawendę zebrać chyba. Zobaczcie, na przykład to już jest taka przekwitnięta. Ta jeszcze jest, jeszcze w miarę są te lawendy niektóre fajne, ale już przekwita, więc będę musiała coś z tym zrobić, bo szkoda, żeby tak przekwitła, wysuszyła się. A wiecie co? Tutaj te kwiatuszki, zobaczcie, jakie cudowne. I bardzo dużo pszczół i os na nich siada. W ogóle widać, że to są kwiatki, z których te owady pobierają nektar. Zobaczcie te żółte takie słupeczki z... Gdzie to? Piękne. Piękne to jest. Kochani, jak Wam się podobał mój dzisiejszy filmik, kciuk do góry, lajkujcie, komentujcie, a ja będę Wam bardzo wdzięczna. E, pozdrawiam, kochani, miłego dnia.